Jestem w Częstochowie przy skwerze Junaków. Będę wyjeżdżał z Częstochowy w kierunku Rędzin i
Skręć w prawo.
drogi krajowej numer 91. Tutaj najprostsza trasa to oczywiście za chwilę skręt w lewo i później na estakadzie w prawo na 91. Natomiast ja ustawiłem sobie nawigację, aby nas troszeczkę przeprowadziła bokiem, abyśmy pojechali przez rondo Reagana do ulicy Legionów i na 91. Tak więc celem w tej chwili do wyprowadzenia przez Częstochowę jest droga krajowa numer 91, natomiast no nie drogą, bym powiedział, najprostszą, bo przez rondo Reagana. Jak widzicie, wyjeżdżam teraz w prawo. To jest Aleja Pokoju. W tej chwili wiadukt nad linią kolejową. Po prawej stronie na dole właśnie skwer Junaków. A ja już powolutku do ronda Reagana dojeżdżam. Na rondzie Reagana jak
Za 400 metrów wjedź na rondo.
no, dużo mi powiedziało.
Wjedź na rondo. Następnie dotrzesz do miejsca docelowego.
Czyli miejsce docelowe jako rondo Reagana mam, można powiedzieć, osiągnięte. Jak widzicie, tutaj wymóg lewego kierunkowskaza, bezsensowny wymóg na rondzie. Przed rondem mamy stop do linii tramwajowej. Zobaczcie, jak to bez sensu wygląda, taki lewy kierunkowskaz, jadąc w kółko po rondzie.
Jesteś na miejscu.
Ta nauka jazdy jest w ogóle, ale to w ogóle nieczytelna.
Zjedź z ronda.
No ale takie wymogi mają tutejsi egzaminatorzy. Co tutaj ciekawe dla sprawy, słynny gliwicki wyrok dotyczący kierunkowskazów na rondzie dotyczył właśnie egzaminu w Częstochowie i mimo porażki oni dalej, jak widać, w to brną. Dalej brną, że wokół skrzyżowania o ruchu okrężnym trzeba jeździć z lewym kierunkowskazem. W tej chwili jesteśmy na ulicy Olsztyńskiej.
Za 300 metrów na rondzie pierwszy zjazd.
Pierwszy zjazd z ronda. Tutaj autobus mi ogranicza nieco widoczność, więc nie bardzo widzę. Jakieś prace przy drodze. Ruch wahadłowy.
Za 600 metrów na rondzie drugi zjazd.
Czyli za chwilę przed nami kolejne rondo obok stadion Włókniarza
Włókniarza.
Częstochowa. To w to zainwestowali, nie?
No tutaj tak, to jest. No ale dlaczego tu nie może, tak?
A nie wiem, może jest typowo żużlowy.
No ale jest. No może typowo.
Trzeci zjazd na rondzie, czyli chyba już będziemy na Aleję Legionów, czy też ulicę Legionów wjeżdżać. Pewnie zaraz znowu zobaczymy naukę jazdy z lewym kierunkowskazem przed rondem.
Tak patrzę na jak ten most zrobili. Dobre to nie żółty.
No i jestem na ulicy Legionów w Częstochowie. Myślę, że tak naprawdę za nieco ponad kilometr będę wjeżdżał właśnie na drogę krajową numer 91. Więc myślę, że spokojnie możemy sobie to, co mieliśmy ważnego tak naprawdę do nagrania tutaj, do przejazdu przez ten fragment Częstochowy, myślę, że już tutaj sobie zrobiliśmy, tak więc myślę, że na razie możemy to nagranie zakończyć.